Nagroda Marszałka Województwa Mazowieckiego została ustanowiona właściwie w pierwszym roku funkcjonowania samorządu, czyli już 21 lat temu. I idea jej polegała na tym, aby w naszej całej mazowieckiej wspólnocie odnajdywać ludzi, którzy poza normalnymi swoimi obowiązkami zawodowymi to są kreatorami różnych wydarzeń lokalnych, regionalistami, którzy aktywizują społeczność lokalną w różnych wymiarach. W wymiarze czy to historycznym, czy to tradycyjnym, czy aktywności na przykład w dziedzinie sztuki, czy aktywności w dziedzinie kultury, w tym kultury ludowej. Prawo do zgłaszania kandydatów mają samorządy, mają organizacje pozarządowe, więc tutaj jest bardzo szerokie grono tych wnioskodawców. No i przeważnie mamy ponad 100 zgłoszeń, a nagród jest 10, więc jest bardzo trudno wybrać no, tych zwycięzców w poszczególnych latach. Więc no, oczywiście kapituła ma tutaj duży problem, ale jesteśmy szczęśliwi z tego, że mamy tak bogaty wybór i tak wielu ludzi.
Żona uśmiecha się do mnie, cześć. Muszę Państwu powiedzieć, że się uśmiecha, że też no ona, ja jestem na Mazowszu dzięki niej. Ja chciałem pracować w Bielsku, a ona jest warszawianka. Wżeniłem się w Warszawę. Jak ja przywędrowałem z Galicji, to zobaczyłem, że nikt nie szanuje Mazowsza. Mazowsze jest naprawdę wspaniałe. Czym możemy zaimponować? Naszymi miastami Włochom, Francuzom, Hiszpanom, a na Mazowszu znajduje się ponad setka drewnianych kościółków.
A proszę, wspaniałe sady owocowe na południu Mazowsza.
Wszystkim kieruje się dorobkiem pracy. Na pewno uwzględniamy też pewien wymiar regionalny, bo nie chcielibyśmy, żeby na przykład wszyscy pochodzili z jednej części Mazowsza, więc staramy się dbać o taką równowagę terytorialną, żeby każdy subregion miał swoich przedstawicieli wśród nagrodzonych. Kiedy czytamy, zapoznajemy się, bo to nie jest tylko kwestia odczytania wniosku, tak, ale przybliżenia tych sylwetek, to zawsze jesteśmy zaskoczeni takimi osiągnięciami tych osób czy tych instytucji. Więc tutaj nie było zaskoczenia, że są znowu osoby nietuzinkowe.
Nie wyobrażam sobie miejsca, w którym mogłabym zamieszkać i czuć się tak jak tutaj u siebie. Warszawa jest takim miejscem bardzo szczególnym. Pamiętajmy, że tak naprawdę mogłoby jej nie być. Społeczeństwo po II wojnie światowej tę Warszawę z gruzów podniosło, bo chciało, żeby ona była. Więc myślę, że warto tutaj krzewić tą wiedzę, mówić co i jak, bo tutaj każdy kamyczek ma swoją historię. Projekt Warsowianistycznej Szkoły to projekt skierowany do szkół i przedszkoli. Opiera się na zdobywaniu odznak Młodego Przyjaciela Warszawy. Stopniowo przechodzimy do tych wiadomości troszeczkę poważniejszych, bardziej takich historycznych. To nie jest tak, że to jest taka typowo książkowa wiedza, bo dzieci i młodzież nie da się tak uczyć. To jest poprzez zabawę, poprzez gry, poprzez rajdy, spacery. Przekazujemy informacje o Warszawie, o ludziach, którzy działali na rzecz Warszawy.
Albo trzeba mieć pomysł, albo trzeba mieć wielki dorobek i tam wśród tych laureatów tegorocznych są ludzie naprawdę o autorytecie nawet nie tylko mazowieckim, ale ogólnopolskim, a nawet powiedziałbym europejskim czy światowym.
Praca jest autentycznie moją pasją. <clears throat> To się wiąże z tym, że ja przeżywam zarówno radości, <clears throat> jak i niepowodzenia moich pacjentów. Śledzę ich losy. Jeżeli się człowiek zagłębi w to, co oni przeżywają i jak oni wychodzą z ciszy, w której byli od urodzenia, to jest wielka radość. Obserwacja ich osiągnięć, osiągnięć w postaci rozwoju słuchu, rozwoju mowy, opanowywania kolejnych języków, a zwłaszcza osiągnięć artystycznych, spowodowały, że zainteresowałem się muzyką. No i wreszcie napisałem bardzo dużo utworów, przeżywając ich radości, opisując to, jak dziecko usłyszało po raz pierwszy Głos mamy, albo jak mała dziewczynka zaczęła grać i się okazało, że w terapii, kiedy straciła całkowicie słuch, a po operacji go odzyskiwała, bardzo pomogła jej gra na fortepianie. Jeden z moich utworów, Zaczarowany fortepian, to jest tak naprawdę życiorys Małgosi dzisiaj, pracownika naukowego, lekarza. Libretto muzykalu to nie jest wytwór artystyczny, to są prawdziwe losy moich pacjentów.
Jest to jeden z takich największych autorytetów w dziedzinie otolaryngologii. I to właśnie o nim mówiłem, że to nie jest tylko wymiar mazowiecki, ale to jest wymiar europejski czy nawet światowy. Nie tylko z działalnością zresztą stricte medyczną, też w sensie popularyzacji, promocji zdrowia i programów profilaktycznych, na przykład przesiewowych badań słuchu u noworodków, u niemowląt. Więc to jest na pewno jeden z tych laureatów tegorocznych, który no, ma taki wymiar znacznie większy niż tylko mazowiecki.
Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany.
Ja i mój mąż pomyśleliśmy, że zrealizujemy swoje marzenie, czyli zachęcić, przekonać młodzież, że taniec ludowy, taniec narodowy jest czymś fajnym, jest dobrym sposobem spędzania czasu. Dzięki Bogu już minęło 11 lat, trwamy do dzisiaj i dobrze się bawimy.
Tańczymy polkę, mazura tańczymy, poloneza, tańczymy może nie ludowe, ale też tango.
A który najbardziej lubisz taniec?
Polkę, zdecydowanie.
Gadają, gadają, jest temu przyczyna.
No jest to na pewno wielka przyjemność. Lubię to robić.
Taniec jest dla mnie wielką przyjemnością.
Ogólnie bardzo lubię się spotykać z innymi osobami.
W zespole podoba mi się na pewno to, że mogę poznać mnóstwo ludzi nowych, szczególnie z nowej szkoły.
Jeden mówi tyś moja, drugi mówi jak Bóg da, a trzeci mówi moja najmilejsza, czemu tyś mi tak smutna?
Bardzo mnie cieszy to, że to jest taka wielopokoleniowa paleta laureatek i laureatów. Potrafią też właśnie kreować na przykład taniec nowoczesny, czy właśnie tak jak pani powiedziała, powracać do dobrej tradycji korzeni ludowych, jeżeli chodzi o folklor.
Ja już byłam na emeryturze i siedzimy przy śniadaniu i mąż do mnie mówi: słuchaj, jest nowa ustawa o kołach gospodyń. Załóż koło, bo zobaczył, że ja się duszę w tym domu, że mi jest tego po prostu potrzeba. Ja tak do niego jakoś sceptycznie mówię: koło gospodyń? No tak, koło gospodyń, załóż koło gospodyń i na pewno będziesz się dobrze w tym czuła. No i tak zrobiłam. Podtrzymujemy te dawne tradycje. My po prostu robimy to, co kiedyś było. To nas pasjonuje i to jest w tym naszym statucie zapisane. Te dawne smaki, tradycje dzieciom pokazujemy, bo one już nie wiedzą na przykład, jak się kapustę kisi. Kapusta jest ze słoika, mleko jest z pudełka. Przy okazji one nawet nie wiedzą, że słuchają o zdrowej żywności. Nasze spotkania nie są tylko przy stole, jakaś idea z tego wynika. I to mnie cieszy, że to w ogóle no, jakoś tak wraca do nas, wszyscy są z tego zadowoleni, możemy się spotkać w grupach takich, że przekazujemy sobie te doświadczenia. Coraz więcej ludzi do tego koła chciało należeć, także ostatnia liczba to jest około 50 osób.
Są tacy ludzie, którzy swoją postawą i swoją inicjatywą potrafią rozruszać, rozkręcić dane środowisko, potrafią pokazać ideę.
Andrzej, gdy powrócił do Zawidza, był już emerytem. Od pierwszego spotkania poznałem go jako wielkiego działacza społecznego i dobrego człowieka. Wpadł na pomysł reaktywowania plenerów rzeźbiarskich na terenie gminy Zawidz, gdyż gmina Zawidz od kilkudziesięciu lat jest taką kolebką rzeźby ludowej.
Są tam też rzeźbiarze, są malarze, amatorzy, często doceniani również nie tylko w wymiarze polskim, ale nawet europejskim. Rok był bardzo trudny, właściwie od wiosny, od kwietnia jesteśmy okresowo bardzo zamknięci. To był też trudny czas dla tych naszych różnych działaczy, bo wystąpiły duże ograniczenia. No nie chcieliśmy rezygnować ani z imprez, ani z uroczystości, ani z programów wsparcia. No i też nie chcieliśmy zrezygnować z NagrodyMarszałka, tylko dlatego, że nam tutaj wirus, mówiąc trochę, rozrabia, tak, tutaj w tym naszym życiu. I uważaliśmy za absolutnie słuszne, żeby nagroda została przydzielona.
Taniec, tak jak dla mnie i może dla studentów, którzy teraz ze mną mają możliwość poznawania, to jest taka szansa, aby pokazać to, co czujemy, nasze emocje. Możemy tańczyć nie tylko na sali, nie tylko na koncertach, ale jeżeli ktoś kocha taniec, to tańczy, kiedy, nie wiem, zmywa naczynia, kiedy prasuje. W każdej chwili można to robić, bo to jest właśnie wyrażanie siebie. To jest bardzo duża satysfakcja, kiedy przychodzę na zajęcia, prowadzę zajęcia i po kilku próbach widzę, że rzeczywiście odnoszę sukces, że ten krok staje się dla nich łatwy, że tworzymy nowy układ i oni po prostu kochają się tutaj ze mną spotykać i lubią to, co robimy. Trzonem Mazowii są studenci, są w Mazowii, tańczą, ale często kończą studia i odchodzą, więc mamy 4, maksymalnie 5 lat. Czasami myślę sobie, że to jest taka syzyfowa praca, bo kiedy ja już tych rzeczywiście studentów nauczę, przekażę wiedzę, oni rozkochają się w tańcu, to tak naprawdę mówią, było fantastycznie, ale właśnie odchodzimy. Moje marzenie jest na pewno jedno, aby cały czas zespół się rozwijał, żeby co roku trafiały do nas na tą salę nowe osoby, nowi studenci i żeby to stawało się ich pasją. Zależy mi na rozwoju, na tym, żeby powstawały nowe układy, żebyśmy mieli nowe aranżacje, nowe stroje, żeby były koncerty i wyjazdy. Tak, żeby o zespole po prostu było głośno, żeby każdy poznał zespół Mazowia.
Czuję wielką satysfakcję, jak wielu jest wspaniałych ludzi, jak wielu odkrywamy, bo no przecież nie sposób znać wszystkich osobiście, ale wielką satysfakcję czuję też, kiedy mogę wyróżnić te osoby, ponieważ mam świadomość, że to jest czasami, no proszę wybaczyć, ale forma dostrzeżenia czy docenienia tych osób i chyba z ich strony też jest takie oczekiwanie właśnie na to słowo dziękuję. Już dzisiaj zapraszam Państwa do składania wniosków. Na pewno w styczniu ogłosimy kolejny nabór i bardzo proszę o wyławianie właśnie tych najlepszych z najlepszych w wymiarze lokalnym i w odpowiedniej procedurze po zapoznaniu się na naszych stronach internetowych będziemy przyjmowali zgłoszenia i będziemy wyławiali te nasze mazowieckie perły.